Się nie odpalił Facebook. Okej, kochani, dobry wieczór, dobry wieczór. Tomasz Pawlak prosto z Gdańska. Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie tąże wieczorową porą, gdzie pójdziemy już do czwartego epizodu, do czwartego odcinku mojej historii, z której, tak jak powiedziałem, obiecuję napisać książkę. Także jeżeli oglądasz mnie na YouTubie, jak najbardziej nie wahaj się, kciuka w górę, zasubskrybuj, żeby mieć tutaj dostęp do bieżących informacji. Moi drodzy, jeżeli w tej historii, którą Wam opowiadam, mojej historii, widzicie jakieś wartości, jest coś ciekawego, również nie wahajcie się, jak się dzielisz, to się mnożysz, także po prostu udostępnij, oznacz osoby, które mogą być zainteresowane. Jak już część z Was wie, nie tak dawno, tak, bo ta decyzja nie ma więcej niż miesiąc, podjąłem decyzję przejścia do nowej ścieżki życiowej, czyli trenera, mentora, coacha generycznego branży network marketingu i w tymże właśnie obszarze zamierzam się rozwijać. Kochani, nim przejdę dalej, sobie zerknę, jeżeli możesz, kliknij proszę link do StreamYarda, albo jeżeli ktoś byłby tak przyjemny i przyjazny, aby ten link StreamYardowy udostępnić, bo wówczas w ramach StreamYarda będę widział wasze komentarze, a tak muszę tutaj się sobie podglądać, co się dzieje na poziomie, po prostu facebookowym. Dobra, moi drodzy, startujemy. W takim razie kciuki w górę, lecimy dalszą część historii. Także ostatnio wspominałem Wam po tym, jak miałem okazję pracować w korporacji. W ostatniej mojej korporacji warszawskiej pracowałem dla firmy Altcom i prezesa Alstera przy niesamowicie ciekawym i fascynującym projekcie, jakim był Port Kariery. A natomiast równolegle wówczas spotkałem się z moim ówczesnym, bardzo bliskim kolegą, no przyjaciel to myślę, że mogło być trochę za mocne określenie na naszą relację, ale to było gdzieś już blisko. Mój świadek ślubny zresztą, który mówi: stary, ja przywiozłem, byłem z firmą, w której pracował wcześniej, jako zresztą prezes zatrudniony był z tą firmą właśnie w Japonii, w Chinach, przepraszam, i tam zobaczył takie cienkie folie, które świecą własnym światłem. I mówi: stary, ty jesteś w branży, można powiedzieć, reklamowej od lat, znasz tą branżę, a to jest taki ciekawy produkt i może zrobimy firmę, która no po prostu będzie się zajmowała niestandardową reklamą, nietypową, czymś, co jest unikalne na rynku. No i faktycznie, słuchajcie, w zasadzie startowaliśmy w lipcu, to jesteśmy roku, czekajcie, 2009 czy 10, przepraszam, 2010, 11 lat temu, lipiec. No i słuchajcie, tak jak no w lipcu się często mówi, no ludzi nie ma w lipcu, tak? Po prostu ludzi nie ma w lipcu, są oni niedostępni. Zastanawiam, co tu się może dziać na poziomie Instagrama. Kochani, jeżeli oglądacie mnie na Instagramie, dajcie mi znać, proszę. Dobra. W każdym razie jest takie przeświadczenie, no, że lipiec, sierpień to miesiące są wakacyjne. Tak? Natomiast tak jak powiedziałem, ja mam bardzo często tak, że nawet jeżeli ktoś mi mówi, że czegoś się nie da, to ja to sprawdzam. Tak? <laughs> Czasem dobrze, czasem źle. No, różnie bywa z efektami, natomiast wiele przypadków w moim życiu pokazało, że warto tego typu właśnie testy po prostu w życiu czynić i w życiu robić. W związku z czym, słuchajcie, cześć Olu, witam Cię serdecznie. Dobra, czyli wiem, że Instagram zadziałał. W związku z czym ja w lipcu podjąłem decyzję, że no z produktem folii elektroluminescencyjnych, czyli które świecą własnym światłem, tam świetne przeznaczenie było właśnie w różnego typu lokalach, restauracjach, tak zwanej w horece, że odwiedzę duże firmy, tak? I sobie, no co, wypisałem, nie? Coca-Cola, PepsiCo, Grupa Żywiec, Carlsberg, no po prostu największe firmy, nie? Gdzie jak się spodziewacie, no dostać się w ogóle na spotkanie, tak? No to <laughs> jest nie lada wyczyn, tak? No ale jako, że moje doświadczenia sprzedażowe już na tamten czas były niebagatelne, a wręcz bym powiedział duże, słuchajcie, ja znalazłem metody, żeby podostawać się i do tych, można powiedzieć, menadżerów odpowiadanych za trading, zarówno on trading, jak i off trading, czyli tak zwaną horekę, czy też właśnie bardziej tradycyjny trading i tam reklamy do brand managerów, do różnych ludzi, którzy krótko mówiąc odpowiadają za tą właśnie przestrzeń. I wyobraźcie sobie, że ja w lipcu w dużych firmach, korporacjach łącznie zrobiłem 20 spotkań, tak? Jeżdżę oczywiście z Gdańska do Warszawy, no bo to większość firm ma swoje centrale w Warszawie oczywiście, no nie wszystkie, ale no w Warszawie znakomita większość. I to był w zasadzie moment, kiedy to koło zamachowe zostało lekko rozgrzane, w miarę szybko pozyskaliśmy kontrakt z grupą Żywiec i pierwsze produkcje, no niemałych ilościach wtedy w momencie dla Żywca i paręset tysięcy obrotu, że tak powiem, weszło.
Natomiast ze względu na to, że jak pamiętacie, ja strzeliłem bardzo spektakularnego bankruta, to ja jeszcze no, już byłem gdzieś tam przy końcówce, ale jeszcze się spłacałem. No i wówczas no, mój wspólnik biznesowy, bo budowaliśmy firmę od zera w zasadzie, powiedział, wiesz co, no jak ty masz jakieś tam zadłużenia, to pewnie lepiej, jak ty byś nie wchodził do zarządu spółki, bo zrobiliśmy spółkę z o.o., tylko ty będziesz na tylnym fotelu, a jak ty się tam porozliczasz i spłacisz, no to można powiedzieć, udziały zostaną ci z powrotem przekazane, nie? No i słuchajcie, zaczęliśmy budować, tak? No nasze kompetencje cudownie się uzupełniały. Mój wspólnik był znakomity od czytania umów pod tytułem 10 osób czyta umowę, on 11 i widzi jakieś tam błędy, zagrożenia. Świetny był w zajęciu się logistyką, na tym się po prostu znał, prowadzeniu w ogóle firmy, zarządzaniu firmą, tak, no w tym był świetny. Ja z kolei byłem tym frontmanem marketingowym od sprzedaży, potem zacząłem rekrutować po prostu naszych pracowników. No, bardzo był to, można powiedzieć, ciekawy i fantastyczny czas. No w każdym razie, słuchajcie, spółka rozbujała się naprawdę do milionowych obrotów. Fantastycznie, fantastycznie zaczęła sobie żreć. W miarę, słuchajcie, szybko, bo zaledwie po roku my żeśmy już stawiali biuro w Warszawie, gdzie byli również zatrudnieni handlowcy, czyli mieliśmy centralę niejako w Gdańsku, a właściwie w Sopocie konkretnie, czyli wróciłem na stare śmieci, gdzie się wychowałem. Tak, zresztą no, mój wspólnik też pochodził z Sopotu, no, on chodził do dwójki do liceum, ja chodziłem do jedynki i z tamtych czasów się znamy. Trochę żeśmy też, o, w zasadzie w mojej historii, no ale bardziej idę przez pryzmat zawodowy, ja trochę też pograłem, słuchajcie, w bilarda w tak zwanej piątce. Jak się nazywa Kafe 5 przed, zanim była Kafe 5? No widzicie, kurczę, pamięć jest jednak ulotna. Niby nie miałem COVID-a, a mam momentami taką właśnie mgłę. Jak się nazywała Kafe 5, zanim była Kafe 5 w Sopocie? Jak ktoś pamięta, dajcie w komentarzu, jak się nazywało. No w każdym razie tam żeśmy się gdzieś tam poznali. Przy okazji właśnie grania w bilarda. Ja miałem zresztą okazję trochę pograć tego bilarda w lidze. Bardzo też sympatyczne doświadczenie, bardzo fajny czas, zupełnie inny niż tenis. Natomiast jako, że no dla mnie powtarzalność pewnych czynności to był standard, tak, to dla mnie nie było nic nowego. Także właśnie no, bilard też relatywnie szybko opanowałem, po prostu no, intensywnie trenując, powtarzając pewne schematy, pewne uderzenia, odszukując, w jaki sposób zachowuje się Biała bila, w zależności od tego, jak ją uderzymy, wbijając jedną z, nazwijmy to, bil numerowanych do uzy. Najważniejsze, słuchajcie, w bilardzie, jeżeli kiedykolwiek żeście grali, jest nie wbijanie bil do uz, a zarządzanie białą bilą, która się odpowiednio ustawia po prostu po stole do kolejnego podejścia, czyli no, można być eksperci grający w bilarda planują, tak, mają taką strategię wbicia wszystkich bil, tak, czyli nie planują najbliższego uderzenia, tylko planują co po czym będą wbijać, w jakiej kolejności i jaka ta strategia jest najlepsza. Tak, ci, co zaczynają, najczęściej grają na dwie bile do przodu, natomiast no, ci, którzy nie mają żadnych doświadczeń w tym zakresie, najczęściej uderzają tą bilę, która jest do wbicia, a potem rozglądają się po stole, to co następne, tak? <laughs> To z punktu widzenia fachowca zupełnie, zupełnie inaczej to wygląda. Ja nie mogę się nazywać fachowcem od pula, czy bilarda, czy snookera, natomiast troszeczkę pograłem, trochę tych umiejętności nabrałem, nawet kilka ciekawych, można powiedzieć, pojedynków stoczyłem, miałem okazję ogrywać lepszych, dużo lepszych od siebie. Dlaczego? Ponieważ miałem mental, jak to mówi mój syn, masz psychę albo nie masz psychy, tak? Po prostu miałem psychę, tak? Jako że wyszedłem z wyczynowego sportu, grałem w tenisa. Hello guys, I'm delivering everything in Polish. <laughs> Sorry for my foreign friends, but today I'm talking Polish. Wybaczcie ten drobny wtręt, ale widzę, że tutaj pojawiają się goście anglojęzyczni, no, którzy nie rozumieją, co do nich mówię, stąd też chciałem właśnie takie hasło. Także tak żeśmy się poznali z moim wspólnikiem przy stole bilardowym, zadzierżnęliśmy, można powiedzieć, znajomość. Okazało się, że on wcześniej już znał moją przyszłą żonę, <laughs> tak? W sensie nie byli parą, ale się bardzo dobrze znali, zupełnie z innych gdzieś tam klimatów. I no, stąd też tak się potoczyły losy, że był naszym świadkiem właśnie ślubnym. No i kochani, zaczęliśmy firmę, zaczęliśmy ją rozkręcać. To też był niesamowicie ekscytujący czas, tak? Ponieważ tworzyłem coś całkowicie nowego, tworzyłem bardzo tradycyjny, standardowy biznes. To zresztą nie jest jedyna firma, którą miałem okazję popełnić. Po drodze też były kolejne, natomiast tutaj faktycznie dużo było serducha, dużo było ekscytacji, po prostu działo się niesamowicie. Także na początku to były folie elektroluminescencyjne, potem zaczęliśmy wprowadzać technologię e-papieru, tak, czyli z kolei reklamę już do bardziej oświetlonych miejsc, które no niejako świeciły odbitym światłem, ale dzięki animacji też przyciągały uwagę odbiorców.
Potem jako pierwsi na rynku wprowadziliśmy takie, słuchajcie, książeczki bardzo cieniutkie z ekranem TFT wideo, że normalnie była książka, którą się otwierało i leciało wideo, prawda, w takim pamflecie. To też była duża innowacja, duża ciekawostka, także robiliśmy bardzo niestandardowe reklamy, ale to był też ciekawy czas na rynku. Sporo pieniędzy w marketingu, oczywiście już on się mocno przerzucał na tak zwany online, ale jeszcze dużo się działo w przestrzeni offline'owej. No i na pewnym etapie żeśmy zadzierzgnęli, można powiedzieć, współpracę z największymi graczami, którzy robili też reklamę outdoorową, tak, czyli firmą AMS, Clear Channel, Ströer. Pozdrawiam oczywiście wszystkich z tych firm i zaczęliśmy z nimi kooperację w zakresie tych reklam, które na przystankach. Jeżeli kiedykolwiek widziałeś animowaną, tak, reklamę, że coś się wyświetlały się pewne elementy, to to były nasze produkcje, powiem nieskromnie. Jeżeli gdziekolwiek dzisiaj odwiedzasz restaurację, jakiś bar, jakąś knajpę, dyskotekę i widzisz tam animowaną, świecącą reklamę w formie plakatu, to są właśnie, to jest nasza technologia. Śmieszna sprawa, bo na te plakaty zaczyna mówić, że to są flashpointy, czyli tak jakby no, flashpointy, czyli nasza firma zaczęła być marką dla tego typu, można powiedzieć, świecących folii. Zresztą sama nazwa tych folii jest skomplikowana, bo to się nazywa elektroluminescencja, skomplikowana rzecz. No w każdym razie, słuchajcie, firma się niesamowicie rozwinęła, potem zadzierżnęliśmy współpracę z Węgrami, z Czechami, Słowakami, Bułgarami, Słoweńcami, Chorwatami, tak, no zaczęliśmy się rozwijać, można powiedzieć, w formie franczyzy. To też była ciekawostka, ponieważ na tyle żeśmy przyjęli niskie marże, że im nie opłacało się przechodzić cały proces łącznie z taryfikacją, wiecie, przy odprawach celnych i tak dalej i ściągać to bezpośrednio z Chin. Dużo wygodniej im było po prostu skorzystać z naszego doświadczenia i kupować te produkty od nas, także słuchajcie, rozwój był niesamowity. Natomiast na pewnym etapie no, zgłosił się jeden, pomijając tutaj nazwy firm, myślę, że nie ma sensu o nich w tym momencie mówić, w każdym razie pojawił się gracz, który no, chciał dać za naszą firmę, niejako pozyskać ją do swojego holdingu naprawdę bardzo, bardzo poważną kwotę liczoną w milionach. No i w tym momencie zaczęliśmy mieć inne podejście, nie? Ja powiedziałem, stary, super, zwłaszcza, że tam mieliśmy jeszcze mieć kontrakt na to, żeby tą firmą zarządzać po przyjęciu przynajmniej jeszcze 2 lata z bardzo dobrą pensją, oczywiście samochodem, z pełną oprawą. Ja mówię, stary, no przecież po to się tworzy firmę, tak, żeby potem je dobrze sprzedać, czyli zarobić dobre pieniądze na swoim wkładzie pracy.
No i wtedy możemy rozwijać jakieś kolejne, bym powiedział, firmy, kolejne biznesy, kolejne interesy. No i tu się okazało, że mamy zupełnie inne podejście, ponieważ mój wspólnik traktował firmę jak swoje dziecko, jak coś, co tworzymy, że za te pieniądze to się nie opłaca sprzedawać i tak dalej. Gdzie ja mówiłem, wiesz co, no my żeśmy osiągnęli pewien próg, bym powiedział, skonsumowanego potencjału, tak, w tym rynku. I my już nie będziemy jakoś, bym powiedział, rosnąć razy dwa, razy trzy, ponieważ no, niestandardowa reklama to nigdy nie są, bym powiedział, główne budżety, a my żeśmy z tych budżetów niestandardowych naprawdę no, dużą część tych budżetów, można powiedzieć, przyjmowali do tych naszych produktów, które faktycznie były bardzo atrakcyjne, ciekawe, przyciągające uwagę. No i tutaj okazuje się, że różnica zdań w zasadzie no, inwestorem jest bardzo prosto, tak jak inwestor nie widzi tej spójności wśród szczególnie właścicieli zarządzających, no to po prostu się wycofa, tak? No i to też się inwestor wycofał. No i ja, słuchajcie, poszedłem do jego wspólnika i mówię, dobra, słuchaj, ja już jestem wyczyszczony, ja już jestem pospłacany, to była okolica 13 roku, gdzie, słuchajcie, udało mi się z największego życiowego crasha całkowicie, bym powiedział, wyjść na prostą. I mówię sobie, ja już się wyczyściłem, no ja bym chciał te moje udziały przejąć, tak? No w końcu tworzyliśmy spółkę razem na pół. Mieliśmy układ taki, że ja miałem mieć 49%, a mój wspólnik jako w ogóle pomysłodawca całego biznesu 51%. Ja mówię, wiesz co, no ale ja ci tych udziałów teraz nie dam. Ja mówię, a czemu? No bo ty masz inną wizję, ty tą firmę chcesz sprzedać, a ja nie chcę, a potem będę miał tutaj jakiegoś dziwaka, jak swoje udziały sprzedasz po prostu w firmie, nie? No i jak się spodziewacie, skończyło się to grubym nieporozumieniem, bym powiedział wręcz grubą awanturą. <laughs> Nasze żony się spotkały i podobno to spotkanie słyszało pół Trójmiasta. <laughs> Tak było dobitnie. No w każdym razie nasze relacje po tej historii się całkowicie zamknęły, skończyły. No i przyznam, że to był taki kolejny duży cios gdzieś tam w życiu. Jak to jest człowiekowi zaufać, tak? Że no, przyjęliśmy coś na twarz niejako, nie było oczywiście pod to jakiejś konkretnej dokumentacji, no i się okazało, co się okazało, tak? I to był taki moment, gdzie, słuchajcie, ja już powiedziałem, nigdy nikomu nie zaufam, tak? Będę sceptyczny, tak? Że ktoś będzie musiał zapracować na moje zaufanie i tak dalej. I będąc w głębokim dołku, bardzo długo o tym po prostu myślałem, przemyśliwałem, no czułem się bardzo źle. Oczywiście to był taki moment, gdzie nie tylko udało się wyjść z długów, ale no, udało się już zarobić bardzo, bardzo dobre pieniądze, nazwijmy to na górce, także to, że tam żeśmy się rozchodzili, to nie miało wpływu jakiegoś istotnego na mój osobisty cash flow. Natomiast no po prostu taki, wiecie, no duży cios, ból.
I na pewnym etapie, słuchajcie, ja wstałem z łóżka z tym poczuciem, że ja po prostu mam tak, że ja kocham ludzi, ja uwielbiam ludziom móc zaufać, a wręcz inaczej nie potrafię, tak? Czyli wchodzę w relację z wysokim poziomem zaufania, który oczywiście dzisiaj po moich doświadczeniach można bardzo łatwo, krótko mówiąc, stracić, tak? No bo po prostu pojawiły się określone doświadczenia, natomiast uznałem, że jeżeli ja będę się zmieniał, tak? Czyli nie będę ufny, nie będę otwarty do ludzi, to już nie będę ja, tak? A jak to ma być nie ja, no to w zasadzie gdzie jest ten sens mojego życia, tak? No, czyli postanowiłem, że będę dalej sobą, że będę dalej otwarty i ufny, ale po prostu znacząco bardziej ostrożniejszy, co oczywiście, witaj Marcinie, cześć, co oczywiście gdzieś na przestrzeni czasu się pojawiło, natomiast też w wielu przestrzeniach dalej i później też miałem okazję się po prostu mylić. Kochani, jeżeli te moje historie, tak, to już jest czwarty odcinek, mają dla Ciebie jakąś wartość, oczywiście bardzo Cię proszę o to, żebyś ją udostępnił, oznacz osoby, którym być może ta historia, dla których będzie interesująca. Kochani, w kolejnym odcinku już niebawem, bo najprawdopodobniej zrobię go jutro, w zasadzie każdy dzień poza weekendem uznałem, że chcę zrobić odcinek mojej historii i po prostu tą historię spiąć klamrą, bo za chwilę wrócimy do wielkiego przełomu, czyli jak człowiek, który był absolutnie w kosmicznej kontrze do network marketingu, w jaki sposób do niego wrócił, tak? Przypominam z poprzednich odcinków, zbankrutowałem w network marketingu, będąc właścicielem firmy networkowej, która funkcjonowała w Polsce i w krajach ościennych. Zbankrutowałem bardzo solidnie, bo <laughs> 1 milion euro długu to jest kawał grosza po prostu, który gdzieś tam trzeba było łącznie spłacać. W każdym razie obwiniłem za to oczywiście ludzi z network marketingu, uznając ich za złodziei, bandytów, ludzi, którzy są tylko i wyłącznie nastawieni, żeby kogoś oszukać, że jest to branża, w której się traci relacje, traci się tożsamość, traci się pozycję społeczną, tak, czyli wszystko, co było złego, bym powiedział, zaadresowałem do tej branży, aczkolwiek na przestrzeni czasu, kiedy no niejako wzrastałem, nabierałem dystansu, edukowałem się, rozwijałem się, tak, zacząłem też element rozwoju osobistego, to no coraz częściej mówiłem sobie, cholera, to chyba to nie było tak, że to wina tylko i wyłącznie tych ludzi, że to tylko i wyłącznie wina branży, czyli zacząłem mieć te pierwsze istotne wglądy w siebie, tak, wglądy w siebie, że jednak to ja mogłem kilka rzeczy przypilnować, gdybym nie przypilnował, nie byłoby tych problemów, w związku z tym, że ich nie przypilnowałem, no oczywiście pojawiły się bardzo istotne wyzwania i problemy.
Okej, słuchajcie, nim dzisiaj domkniemy, to przypomniała mi się jedna historia jeszcze z czasów młodzieńczych, której Wam nie opowiedziałem. To w zasadzie było zanim rozpocząłem współpracę z Rainbow i tematem filtrów wodnych. Ponieważ mnie ten element przedsiębiorczości, w ogóle pracy jakiejś innej niż trenera tenisa ciągnął, także nim pojawiło się Rainbow, to ja jeszcze podjąłem pewną próbę właśnie podjęcia pracy, tak? To była sezonowa praca, to było chyba jeszcze byłem w ostatniej klasie liceum. No w każdym razie, słuchajcie, czytam sobie ogłoszenie w prasie, poszukiwani sprzedawcy do firmy XYZ, ciekawe warunki, też firma pochodząca ze Stanów. Patrzyłem, to ogłoszenie tak fajnie wyglądało, fajne logo w ogóle w tej gazecie, no bo to był czas, gdzie ogłoszenia były w gazecie. Mówię, idę. Słuchajcie, wchodzę, Orłowo, taki niewielki budynek. W tym budynku, to było rano, wcześnie rano, tak? Jakaś grupa ludzi robi jakieś ćwiczenia w ogóle. Ja mówię, kurczę, blada, o co tu chodzi, tak? Jakieś ćwiczenia, jakaś motywacja, co tam się dzieje. No w każdym razie przyjęła mnie sympatyczna pani, no dzień dobry, oczywiście. Pan i pani, pokazując na mnie na koleżankę, ja oczywiście ubrany elegancko, najlepszy garnitur z szafy, jaki miałem, no nie miałem jakiegoś super garnituru, w domu się nie przelewało, ale ubrałem garnitur, jakieś ładne, eleganckie buty, no w końcu idę do pracy, tak, na sprzedawcę, no to trzeba być elegancki. No i pani mówi, no pan i pani, no wy tacy widać światowi, czy tam coś, jakieś tego typu teksty padły. Będziecie przydzieleni do działu muzycznego. No, dział muzyczny, no fajnie, muzykę lubię, <laughs> prawda, no co prawda nie gram na instrumentach, ale nie szkodzi, przecież zawsze można się czegoś nauczyć, to pewnie dostanę jakieś materiały, będę miał jakąś wiedzę, nie ma problemu, no tak się zastanawiałem tylko, w jakiej lokalizacji ten sklep, tak, no bo tutaj to ja sklepu żadnego nie widzę. No i poczekajcie tam na Zdzicha, tak, Zdzichu zaraz tu przyjedzie, on jest menadżerem tego działu muzycznego i ma świetne wyniki sprzedażowe, także Zdzichu będzie was wprowadzał. No my tak po sobie patrzymy, no okej, dobra, w porządku, nie ma sprawy. Dobra, no sprawdźmy, nie? Pamiętam to jak dzisiaj, Zdzichu przyjechał małym Fiatem 125P. No to generalnie było pewne wyzwanie, żeby się tam w ogóle spakować. I nie wiem dlaczego, czy to był jakiś test, który robił Zdzichu. Zdzichu, nim żeśmy gdziekolwiek ruszyli, jadł śledzie.
Na takiej plastikowej podstawce, nie? Że nawet nie było jak ręki podać, bo Zdzichu miał jedną utytłaną tymi śledziami i takie, wiecie, no, nie będę może tego pokazywał, <laughs> być może jesteś przed kolacją <laughs> albo coś, to nie chcę tutaj cię zrażać. No w każdym razie Zdzichu rąbał te śledzie, takie w oleju. Po czym mówi, słuchajcie, dzień dzisiaj będzie fantastyczny, będzie świetna zabawa, ja wam wszystko pokażę, wy dzisiaj się tylko macie przyglądać, dzisiaj się będziecie uczyć wszystkiego i tak dalej, nie? No tak spoko, nie? A ja pytam, a gdzie ten sklep jest, gdzie my jedziemy, gdzie będziemy prowadzić tę sprzedaż? On mówi, spokojnie, młody, wyluzuj, wszystko w swoim czasie. Ty widzę, masz dużo pytań, ty masz się uczyć dzisiaj, ty po prostu słuchaj. No dobra, no, Zdzichu starszy, Zdzichu reprezent został przedstawiony, wyedyfikowany jako doświadczony sprzedawca i menadżer tego działu, no to jadę, tak, no, trzeba zaufać. No i słuchajcie, jedziemy, wyjeżdżamy z tego Orłowa, jedziemy w stronę Gdańska. Mówię, no przynajmniej może będzie bliżej domu ten sklep, no to fajnie, nie? I wjeżdżamy, słuchajcie, na górę, można powiedzieć, jedziemy sobie w stronę lotniska i na pewnym etapie wjeżdżamy w taką dzielnicę Kokoszki. To jest dzielnica, gdzie jest mnóstwo zakładów produkcyjnych, takie, wiesz, tam Mostostal, Centrostal, jakiś tam Atlas, no firmy generalnie produkcyjne, nie? Ja mówię, gdzie ten sklep tutaj może być, nie? No ale nic, to widzę, że Kryśka obok też taka zaniepokojona, co się dzieje, o co chodzi. No ale stajemy, tak? Kurczę, no centralnie, słuchajcie, zakład produkcyjny, tak? Jakieś maszyny stoją, jakieś rury, dużo huku, w ogóle hałas wokół. Gdzie mówię, wysiadamy? No to my żeśmy posłusznie wysiedli, nie? Zdzichu otwiera, słuchajcie, klapę. W maluchu z przodu trzeba było otworzyć klapę. Wyjmuje karton z kasetami. <laughs> I mówi tak, słuchajcie, dzisiaj będzie super zabawa, super impreza. Idziemy, kochani, to opierdzielić. Widzisz te 4 kartony do młody? To ma dzisiaj wszystko zniknąć i ja ci pokażę, jak to się robi. Nie? Słuchajcie, dziewczyna już po drodze, jak żeśmy szli do tych zakładów, <laughs> tak, po prostu centralnie zrobiła zrywkę, nie? No ale ja miałem karton Zdzicha, no to nie mogłem uciec, nie? No to nie było takie, bym powiedział, jednoznaczne i proste, tak? W związku z czym no chodziłem z tym kartonem, a Zdzicho mówi, panie, to masz 3 kasetki disco polo, a jak pan kupisz teraz, to panu dołożę 2 takie, prawda, jakieś tam z popem, nie?
Słuchajcie, co to była za akcja? Chodziliśmy po tych zakładach produkcyjnych, po centralnie produkcji, chłopy odrywani od maszyn, żeby Zdzichu tę kasetę mógł pokazać, tak? Wtedy to nie było takiego ograniczenia, że tam wszędzie ochrona i tak dalej, no bo pewnie dzisiaj to by Zdzicha nie wpuścili, nie? Ale wtedy można było tak sobie gdzieś tam w tych latach, po tych zakładach jeszcze normalnie po ludzku, jak to się mówi, chodzić. Ja, słuchajcie, w tych lakierkach, po błocie, utytułany dół spodni tych, wiecie, najlepszych garniturowych. Powiem wam, załamka, no w połowie dnia, jak już jeden karton żeśmy opróżnili, wracali po drugie, ja powiedziałem Zdzichu, dzięki za tą lekcję serdeczne, ja podobnie jak Krysia, nie idę twoim zacnym śladem, mam trochę inny <laughs> pomysł jednak na siebie, niekoniecznie proces tego typu akwizycji <laughs> mnie kręci, interesuje. Także taki krótki powrót, słuchajcie, do moich pierwszych doświadczeń z amerykańską właśnie firmą i z rozwojem w ramach sprzedaży. Kochani, tym optymistycznym akcentem na dzisiaj kończę odcinek czwarty. Także wszystkiego dobrego, miej wspaniały wieczór i do zobaczenia oczywiście jutro. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.